Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Już? Haha, dzień dobry kochanemu Państwu, to ja. Nie wiem, jak przeżyjemy to dzisiaj. Tematów niby dużo, a tak do końca na niedzielę nie bardzo wiedziałem, co zrobić. Pomyślałem, że może zrobimy coś neutralnego, to znaczy troszeczkę aktualnego, a troszeczkę nie, ale związanego z zabawą, z radością, z majem też w pewnym sensie. Przyznają Państwo, że wieś jest jądrem, jest solą, pieprzem, ketchupem, majonezem, musztardą tej ziemi. No więc walka o głosy ziemskie, że tak powiem, przed wyborami do Europarlamentu nabiera barw. Ale o tym za chwileczkę. O pewnych podobieństwach, no bo jak jest dobry pomysł, to dlaczego go nie realizować? Czasem się pomysł zetknie z pomysłem, oba się znajdą jak w maku korcu, przy tym ten drugi umie zaczerpnąć w sposób lustrzany z dobrych wzorców. Duży szacunek mam więc dla akcji pełnej beztroski, pełnej prezentów. Wiejskie hulanki, pomysł przejęty od politycznych oponentów. Ładyrydy! Jakiś rok temu przed wakacjami Telus ogłosił, 10 tysięcy można otrzymać na wiejską imprę. Bawcie się, bawcie jak najwięcej. Ze strony Kosiniaka, Kamysza spłynęły wówczas słowa krytyki, że to szastanie publiczną kasą i przedwyborcze to praktyki. Łodyrydy. Dziś minął roczek od tamtych działań, u nowej władzy pracują główki, znów można zdobyć od dobrych wujów kół 10 na te potańcówki. Dziwnym zrządzeniem idą wybory. 9 czerwca taki przypadek, a gdyby ktoś nie chciał dymać do urny, z pewnością pohulać da radę. Czasem się pomysł zetknie z pomysłem, oba się znajdą jak w maku korcu, przy czym ten drugi umie zaczerpnąć w sposób lustrzany z dobrych wzorców, w sposób lustrzany z dobrych wzorców, w sposób lustrzany z dobrych wzorców.
Łodiridi. Proszę Państwa, 12 maja, niedziela, w niebo wstąpienie pańskie. Mamy dzisiaj oraz imieniny, które obchodzą Dominik i Pankracy oraz Achilles, Domicela, Domicjan, Domicjana, Epifaniusz, Flawia, German, Imelda, Jan, Jazon, Joanna, Nawoja, Nereusz, Plautylla, Teodor i Wszemił. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu. Nietypowe święta jest dużo, może nie będę wszystkich wymieniał, ale Światowy Dzień Środków Masowego Przekazu. Ja jestem waszą tubą, <laughs> więc mnie szanujcie. Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek. Jola, no. Międzynarodowy Dzień Limeryków. O, gdyby ktoś z Państwa miał jakiś fajny limeryk, to podrzućcie, może wykorzystamy. A co jeszcze? Aha, przysłowie na niedzielę. Pankracy, Serwacy i Bonifacy źli na ogrody chłopacy. Pewnie ma coś wspólnego z tym, że jest chłodniej wtedy i ogrody mogą przymarznąć denio. Proszę Państwa, na koniec taka gra półsłówek, którą przysłała pani Sofia Adamek. Ta gra chyba jest, to oczywiście bądzik Kasi. Gra jest związana chyba z maturami, które się odbywają teraz i jest następująca. Korekcja emisji. Do widzenia Państwu, do zobaczenia, do jutra.